A ile była całka z pierwiastków z trzech, bo nie pamiętam.
Całka z pierwiastków z trzech? Nie da się zrobić całki z pierwiastków z trzech, bo to nie całka.
Kurwa. Kręćmy ten film.
Faktycznie.
No, kurwa, edukujemy ludzi z matematyki, chociaż sami nie wiemy, co mówimy.
Witamy serdecznie na kolejnej recenzji. Jak widzicie, tak jak zapowiadany był comeback. Jest to Żmija, jest to Krajeś, osoby, które pamiętacie na pewno, jeśli oglądacie dość długo ten kanał. Mamy zaszczyt, znaczy ja mam zaszczyt w sumie chłopaków uraczyć liquidem Pink Fury o smaku tytoniówka. Jest to nowy smak.
Nówka sztuka.
Butelka 30 ml, ale trochę się rozpędziłem. Cześć panowie. <laughs> Tak w ogóle.
A siema, stary kopę lat!
Cześć. Dawno, dawno się nie widzieliśmy.
Cześć, Krajeś.
Cześć!
O, cześć, cześć, Stefan.
A ja tak powiem kulturalnie, dobry wieczór, jak zwykle.
Dzień dobry wieczór, mówiłeś zawsze, nie pamiętasz? Tyle, a zapomniał.
Ale zapomniałem, no cholera.
Ale
A to ze starości.
Tak, to już to nie te lata, panowie.
jedna rzecz, która podobała się naszemu jednemu fanowi, będzie. Wiadomo jaka, że tam była.
Będzie, będzie. Tak, jasne.
Tak. Dobra, przejdźmy może do samego liquidu. Pink Fury tytoniówka. Chłopaki mają chyba pierwszy raz okazję Pink Fury próbować. Liquidy.
Zgadza się, zgadza się.
Proszę bardzo, na razie zrobię zapach. Jeśli chodzi o tytoniówka, wy dobrze wiecie, że ja za tytoniówkami tak średnio przypadam. Zazwyczaj chłopacy kręcili tytoniówki, ale jako że testowałem trochę ten smak i mi posmakował, więc postanowiłem też uczestniczyć w tej recenzji. Ja wiem, jak to pachnie, więc wypowiedzcie się.
I nie pachnie jak tytoniówka typowa.
Jak typowa, ale tytoniówka ogólnie pachnie czy nie?
Nie pachnie jak tytoniówka, ale nie jak typowa tytoniówka, bo niektóre tytoniówki potrafią walić kiepem.
Nie, ona jest bardzo przyjemna, delikatna.
Tak, tak.
Orzeszek, karmelek lekki.
Często właśnie tytoniówki walą kiepem, takim kiepem, kiepem, oj.
Pamiętam waszą recenzję Bulsa? Nie.
Bulsa?
Ebul, o.
Ebul.
<laughs>
<laughs> No prawie. Ból Komorowski.
Ta firma chyba już chyba tej firmy nie ma. Dobra, no to tak, no tak jak chłopaki powiedzieli, ja też się zgadzam, że czuć tutaj właśnie takiego delikatny tytoń, nie jest taki czysty, bo nie wiem, ja nie wziąłem kurde liquidu, jest taki liquid, który ma aromat kohiby. Powiem wam tak, to jest cygara jakieś takie były kohiba, coś tam.
A czym jest Cohiba? Aha, okej.
Stare, jak ja to powąchałem, to mnie odrzuciło tak, że po prostu poszedłem do łazienki. Ale są tacy, co lubią takie fetyszowe, tytoniowe smaki. Dobra.
Ale wiesz, jeszcze jak pół biedy, jak pachnie tytoniem, bo to pachnie tytoniem, delikatnie, a właśnie kiedyś mieliśmy coś tam kupionego tytoniowego.
Dekang?
Bez lokowania produktu, proszę.
Tak. Tak, mieliśmy tutaj jakieś dziwne cuda różne naprawdę i nie czasami po prostu kiepem wywaliło, wiesz, jakby sobie podłożył popielniczkę pod nosa i ach, jakie aromaty!
Jezu, jaka petunia! Mm.
Tak, a petunia, ale jest bardzo fajna roślinka, łatwo wyhodować, ale taki aromat, taki aromat daje.
Ja nie wiem, o czym oni mówią, ale dobra, przejdźmy do setupu. Wszyscy będziemy testowali na jednym papierosie, żeby było to wszystko miarodajne. Jest to Cloupor GT80 i Dripper ATV3. Obecnie mamy 45 watów.
Bo liquidzik no taki dość specyficzny. Siedzi w nim Clapton, podwójny Clapton 0,24 ohma, więc chłopaki niech se walną po małej chmurce, po dwie chmurki i zobaczymy, jak to będzie im smakowało. Dwie chmureczki, przekazujemy pałeczkę dalej, papieroska dalej i będziemy opisywać. To daję ci troszkę.
Myk, myk.
Dobra. I jak?
A podobnie jak w zapachu jest tytoń, ale jest taki... Nie, tak nie jest kurwa taki dominujący. Właśnie to mówię, czasami to jest taki tytoń, że auto też wali kiepem, nie szlugiem, nie takim wyjętym z paczki szlugiem.
Ale zobacz, nawet w zapachu nie jest taki śmierdzący.
Tak. I po prostu potem wali kiepem. Ale to są, na szczęście to są jakieś skrajne przypadki. Z reguły tytoniówki nie są, ale też nie jestem wielki fanem tytoniowych.
Ja postanowiłem, że ja nie będę w tej recenzji udzielać się na temat smaku, tylko będę takim konsjerżem tej recenzji i chłopaki myślę powiedzą.
Jak się nazywa w ogóle ten liquid?
Tytoniówka, po prostu.
Tytoniówka.
Tytoniówka, po prostu jest tytoniówka.
Nie słuchasz.
A mi ze smaku bardzo przypomina mój ukochany stary liquid, tak, z dziejów pradawnych, kamienia łupanego. 555.
Z orzeszkiem?
Pamiętacie?
Tak, był taki smak.
Pamiętam.
Orzeszek ziemny, karmelek, delikatny, tytoń tam trzecia, czwarta nutka daje.
Ziemny orzeszek?
A tutaj to...
Tak, ziemny.
A nie...
Orzeszek fistaszek.
A, no tak.
Fistaszek, gdzie orzeszek ziemny?
<laughs> Ale naprawdę.
<laughs>
To fistaszki rosną w ziemi?
No tak.
Kurde, nie wiedziałem.
A ty myślałeś, że gdzie?
Belelele. Myślałem, że orzechy to na drzewie.
Kokosowe tak. Nie no, te laskowe też na drzewach, włoskie na drzewach, a te fistaszki rosną w ziemi, to orzeszki.
No właśnie, o tym mówię. Czyli ogólnie w miarę, co?
Tak, nie, tu orzeszka nie ma, ale jest właśnie taka fajna tytoniowa nuta
Nie, jest ładny.
Nie jest taki fetyszowy, o.
i... Tak, to jest...
Nie jest fetyszowy, jest taki zwykły klasyczny.
Tak.
Nie.
Kiepu nie ma, ale dla mnie karmel. Karmel jest dominujący i to bardzo taki delikatny, subtelny jest.
Ja tu karmelu nie wyczułem, ale ja się nie odzywam.
Znaczy nie, jest lekko słodki, jest taki lekko, bo tytoniowe z reguły... Ja na przykład mam ten problem, dlatego tytoniowych nie lubię, że jak palę dłużej tytoniowy, to po prostu mnie kapcia normalnie bym szluga palił.
Ale dałbyś radę go palić.
Tego tak, tak.
Tak.
Też lubiłem wtedy ten tytoniowy z orzechem, bo właśnie tego tytoniu nie było dużo. Znaczy nie, no tytoniu było czuć, tylko że orzech go przykrywał. Tutaj taka słodycz przykrywa i to jest bardzo fajne.
Tak. Ja wam powiem, że ja mam teraz zboczenie, nie? Bo teraz obecnie zajmuję się kraftowymi piwami rzemieślniczymi i generalnie nie lubię, jak na przykład w IPie, AIPie jest dominujący karmel.
Musiał się pochwalić.
Ja strasznie go wyczuwam, więc jak czuję w tym karmel, to znaczy, że jest w tym karmel. I chuj.
To nie jest recenzja piwa.
Ja tylko mówię.
Stary.
Ja mówię.
Oho, piję krafty! Wyfleksy, kurwa.
Moją pasją jest szydełkowanie i ten orzechy nie czuć takie. W tym szydełkowaniu używasz orzechowego czasami dłuta, no ale to nie jest to, no.
These nuts, stary, kurwa.
Takie kurde.
Are you nuts? These are not nuts!
That's a lot of nuts.
Tak więc tym miłym akcentem, nie wiem, co oni powiedzieli, zakończmy tę recenzję.
Już?
Będą. No już szybko, już mamy z 8 minut. Stary, wiesz, że to będzie renderowanie, świrowałem, będzie mało.
O. Fajnie was znowu widzieć. Tak nie widzę was w sumie, ale fajnie was widzieć. No.
Nie, i będzie więcej tych recenzji, bo postanowiłem, bo ogólnie przed Vape Expo, a czy ten materiał będzie pewnie po Vape Expo, ale przyjechałem do Vape Expo, do Warszawy, no i z chłopakami.
Dokładnie. Więcej.
A to u nas jest VIP, o fuck, nie wiedziałem, że VIP.
O, masz kolejny komentarz, zajebiście.
Yeah.
O,
Zajebiście.
Like.
o, to ja.
Like.
Haha.
Patrz, ale to polubił.
Mateusz Karwowski. Serdecznie pozdrawiamy Karwocha.
Pozdrawiamy. To jest główny fan, który ogląda nas od początku.
O, no.
Oczywiście inni też oglądają, ale to jest taki fan, którego znamy osobiście.
Karwoch, przyjedź tutaj do nas, to się napijemy.
No, oczywiście powie tydzień później. Zobaczy ten materiał.
<laughs> A, no to jak zobaczysz to tydzień później, to wiesz, jak tylko zobaczysz materiał, to od razu wiesz, tyłek w troki w autobus i jedziesz.
Dobra, kończymy was, pozdrawiam serdecznie. Zaproszenie trwa tylko 24 godziny.
Kurwa, nie przyjdzie.
Od chwili opublikowania wideo.
Czyli od godziny 17, bo o 17 zazwyczaj wchodzimy.
Aha.
Dobra, kończymy, trzymajcie się na razie i cześć.
No, trzymajcie się.